Szkoła Podstawowa Specjalna w Warczu świętowała piętnastolecie swojego istnienia. To wyjątkowy moment, który pozwolił wspólnie wrócić do najważniejszych chwil z historii placówki.
Bardzo ważny jubileusz, bo chociaż to jest tylko piętnaście lat, ale tak naprawdę aż piętnaście lat. Szkoła rozpoczęła swoją działalność w dwa tysiące dziesiątym roku i wówczas było trzydziestu uczniów, około trzydziestu uczniów. Więc tak naprawdę były to trudne początki, ale wszyscy z wielkim zapałem przystąpili do pracy. Przez te piętnaście lat zmieniło się bardzo dużo. Obecnie mamy trzy budynki, stu czterdziestu uczniów i czekamy z utęsknieniem na otwarcie kolejnego budynku. Pracuję wśród wspaniałej kadry, zarówno nauczyciele, jak i pracownicy administracji i obsługi. Są to osoby naprawdę oddane dzieciom. I moim marzeniem, takim naprawdę wielkim marzeniem jest, żeby każde nasze dziecko miało w, w życiu szansę, żeby po skończeniu naszej szkoły mogło wejść w dorosłość z wiedzą, z bagażem doświadczeń, ale żeby było pewne, żeby mogło rozpocząć swoje własne życie. I to jest dla mnie takie najważniejsze, żeby nasze dzieciaki umiały sobie potem w życiu poradzić.
Jubileusz piętnastolecia szkoły w Warczu świadczy o tym, jak ważne jest to miejsce, gdzie dzisiaj jesteśmy, jak potrzebne dla uczniów, by znaleźli zrozumienie, spokój, wytchnienie, a także obszar dla swojej edukacji. Różnie jak w każdej rodzinie bywało również w szkole, pewno dobre chwile przeplatały się z tymi trudnymi, ale dzięki kadrze pedagogicznej, która potrafi wytworzyć cudowną atmosferę, dzięki zabiegom wielu zarządów powiatu gdańskiego możemy się spotkać w tak pięknym miejscu i naprawdę jest to cudowne miejsce dla rozwoju, dla naszych pociech. Również ilość podopiecznych świadczy o tym, jak potrzebna jest to placówka.
Czego życzymy tej szkole na przyszłość?
Dalszych pomyślności i pięknego rozwoju, który trwa i będzie dalej trwał, ale przede wszystkim, żeby ta szkoła była w dalszym ciągu miejscem, w którym dzieci zdobywają zdolności, rozwijają się, żeby była miejscem, gdzie czują się bezpiecznie, gdzie czują się rozumieni i żeby też ten każdy dzień, w którym tutaj są, dawał powody do uśmiechu.
Przede wszystkim jest to wspaniała szkoła z tego względu, że dzieci są tu fantastycznie zaopiekowane. Dzieci mają masę różnych zajęć, terapii. My jako rodzice wkładamy też tutaj bardzo dużo serca, żeby wspierać tą szkołę w wdzięczności za to, że tak naprawdę dzieciaki mają tutaj wszystko, czego potrzebują. I myślę, że to jest cudowne, że jeszcze kiedyś musieliśmy jeździć z dziećmi na dodatkowe terapie, które rzeczywiście też jakby bardzo drogo kosztują, a w tej placówce dzieci tak naprawdę mają wszystko, co potrzebują i są zaopiekowane w stu procentach.
Nie zabrakło podsumowań, podziękowań oraz artystycznych występów przygotowanych przez uczniów.
No tak sobie pomyślałyśmy, że fajnie będzie, jeżeli przywołamy wspomnienia właśnie, jak to było w przeciągu tych piętnastu lat i taki pomysł, że może to duch szkoły pojawi się na przedstawieniu i opowie wszystkim historię, jak tu się zaczęło.
No to jest, jest trochę pracy. Myślę, że około dwóch miesięcy takich intensywnych prób, e, ale no efekty mam nadzieję, że, że widać i nasze dzieci są rzeczywiście wyjątkowe. One e, potrzebują takiego dużego wsparcia, ale bardzo, bardzo chętnie e, przychodzą na takie, na takie próby i, i dają z siebie rzeczywiście wszystko.
Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami, otul się powietrzem.
Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.